Witamy w kolejnej odsłonie Kronik Szkolnych Zespołu Szkół Komunikacji. Minione miesiące obfitowały w ciekawe inicjatywy, wydarzenia edukacyjne i sportowe. Zapraszam na krótkie podsumowanie tego, co działo się w naszej społeczności. czternastego lutego odbył się w naszej szkole Dzień Języków Obcych. W programie znalazły się liczne konkursy, koncert piosenki miłosnej, kalambury oraz escape roomy. Miłośnicy języka hiszpańskiego mogli spróbować swoich sił w quizach, a w piwnicy artystycznej odbyła się recytacja wierszy o tematyce miłosnej. Nagrodzono także Zuzannę Fiołek z klasy drugiej A za zwycięskie logo wydarzenia. Uczniowie mieli również okazję wysłuchać wykładów w języku angielskim o lotnictwie oraz spróbować angielskiej herbaty. Podczas targów edukacyjnych, które odbyły się dwunastego marca, nasza szkoła zaprezentowała swoje stoisko. Cieszyło się ono dużym zainteresowaniem odwiedzających. Szczególne uznanie zyskała także makieta budynku szkoły przygotowana przez dyrektora Ryszarda Pyssę. dwudziestego ósmego marca odbyła się trzecia edycja konkursu tanecznego Jazz Dance. Uczniowie zaprezentowali swoje umiejętności w rywalizacji przed szkolnym jury. Wśród finalistów znaleźli się Rosalia, Barbara, Jerzy i Kacper, a zwycięzcą został Kacper Czerwiński z klasy czwartej C. Finaliści zostali nagrodzeni kuponami, a wszyscy uczestnicy drobnymi upominkami. Podczas Dni Otwartych, które odbyły się dwudziestego szóstego kwietnia, kandydaci mieli okazję poznać naszą szkołę od środka. Zorganizowano stanowiska tematyczne z chemii, informatyki, automatyki i języków obcych. Można było przeprowadzić eksperymenty, złożyć własny komputer czy sprawdzić się w grach językowych i logicznych. Z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego maja uczniowie wzięli udział w Z S K-tonie, weekendowym maratonie kreatywności. W zespołach tworzyli projekty związane z edukacją, zdrowiem psychicznym i motywacją. Wydarzeniu towarzyszyły wykłady i prezentacje. Dodatkowo przez cały czas trwania wydarzenia na platformie Twitch można było obejrzeć stream prowadzony przez naszego nauczyciela Kamila Giżyńskiego. Z S K-ton wygrał projekt zespołu z klasy trzeciej C, który w ciekawy sposób poruszał temat stresu egzaminacyjnego. Organizatorami wydarzenia byli Marek Zjeżdżałka, Julia Zajączkowska i Filip Nowacki, którzy wraz z nauczycielami zadbali o poprawny przebieg całego wydarzenia. drugiego czerwca Z S K odbył się Dzień Sportu. Podczas tegorocznej edycji uczniowie mogli się zmierzyć w konkurencjach, którymi były siatkówka plażowa, piłka nożna, koszykówka oraz przeciąganie liny. Klasami, które wygrały w każdym roczniku, były odpowiednio klasa pierwsza A, druga A, trzecia D i czwarta A. Przeprowadziliśmy również wywiady, których fragmenty możecie obejrzeć teraz.
Czy Państwo uprawiają jakiś sport?
Ja sportu nie uprawiam, ale sport, który przychodzi mi do głowy, to wyjście rano z moim psem, bo gdy ciągnie mnie na wyjście, to wtedy zamieniam się w latawiec. Kitesurfing jest taki rodzaj sportu, można sobie wygooglać i zupełnie wyglądam jak ten latawiec, jak lecę za tym psem w sumie w powietrzu, także to jest jedynie to. A tak to nie, nie uprawiam sportu.
E, Ja biegam przynajmniej raz w tygodniu trzydzieści minut oraz chodzę na basen, czyli pływanie e, też raz w tygodniu na termach maltańskich.
Jeżdżę na rowerze i ćwiczę jogę.
Biegam, staram się codziennie biegać jakieś krótsze dystanse. Fajnie byłoby kiedyś przebiec ten maraton, to jak w jakimś tam dalszym zakresie. No ostatnio operacja najpierw jednego zęba, zaraz czeka mnie drugiego. Sprawiły, że trochę musiałem odpocząć od tych treningów, ale bieganie to jest mój główny sport, a jak da radę, to jeszcze basen.
Kolejne pytanie, co najbardziej lubisz w dniu sportu?
Yy, najbardziej lubię no, te wszystkie wyzwania, które tutaj są i ogólnie wszystkich ludzi, bo to jest też trochę idealna okazja na integrację ze całą społecznością szkolną, no ale też po prostu, żeby aktywnie spędzić ten czas i no, mieć frajdę z tego.
E, Powiedziałbym, że podoba mi się generalnie to, że jesteśmy na takiej dużej przestrzeni, jest tu dość swobodnie, e, ale też konkurencje są dosyć fajne. E, Uważam, że na przykład przeciąganie, przeciąganie liny jest czymś e, dość ekscytującym w pewnych momentach, także.
Gratulujemy zwycięzcom, a reszcie klas życzymy sukcesów w następnych latach. Podziękowanie kierujemy także do nauczycieli wychowania fizycznego za organizację wydarzenia. To już wszystkie wydarzenia, które przygotowaliśmy dla Was w tej odsłonie kroniki. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do śledzenia kolejnych inicjatyw w naszej szkole.